Prace są różnorodne, mamy prace w wielu kategoriach. Przewodnicząca jury, artysta plastyk Magdalena Skrzyńska-Meller. Są różne kategorie wiekowe i tematyczne i dotyczące formy. Czasami ciężko nam jest podjąć decyzję, ponieważ mamy do czynienia z wysokim poziomem, który reprezentują nasi uczestnicy. Widzimy z pewnością duży wkład pracy uczestników konkursu, od maluchów po nastolatków. Widzimy, że opiekunowie starają się dopomóc uczestnikom konkursu, coś czasami zasugerować. Na pewno jesteśmy jako jurorzy pod wrażeniem, że tyle czasu dziecko poświęca na wykonanie pracy na konkurs, wkłada w to całe serce, pokazuje swoje zapatrywanie na przyrodę. Czasami widać miłość do otaczającego środowiska, troskę o ekologię, to jest bardzo ważne w dzisiejszym świecie. Każda kategoria ma coś w sobie. Maluchy, wiadomo, patrzą na to swoimi oczyma, to są prace przesympatyczne, zawsze mamy dylemat, co wybrać, ponieważ w tej kategorii maluchów, trzylatki, czterolatki, one naprawdę malują, rysują, wykonują te prace z serca i widać, że tak to dziecko widzi właśnie Bory Tucholskie, te zwierzątka z wielkimi oczyma, czy jakieś drzewa. Bardzo, bardzo sympatyczne są to prace, to jest najlepsza kategoria.
Nowością jest wilk. Może nie nowością taką stuprocentową, ponieważ gdzieś wcześniej, w poprzednich latach pojawiał się wilk w pracach, ale obserwujemy, że wraz z wzrostem populacji wilków w Borach Tucholskich wzrosła liczba prac z wilkiem jako tematem głównym. To nas niezmiernie cieszy i chciałabym też dodać przy okazji, że w tym roku nie mamy, powiedziałabym, dziwadeł na pracach, w tych pracach. Mam tu na myśli dziwadła typu tukany, kangury, żyrafy. One nieraz się pojawiały w naszym konkursie Bory Tucholskie w oczach dziecka. I to zawsze powodowało nasze takie zastanowienie, dlaczego takie gatunki pojawiają się w Borach Tucholskich. A w tym roku mieliśmy do czynienia z naszymi gatunkami, były zimorodki, wilki, lisy, wilgi, sikory, to co naprawdę można tutaj zaobserwować. Zawsze stawiamy na samodzielność. Dla nas najważniejsze jest to, żeby to była praca, która prezentuje ten świat widziany oczyma dziecka. Tak jak dziecko to widzi, to co dla niego jest w tej przyrodzie, w tych Borach Tucholskich ważne. Dlatego zawsze stawiamy na taką prawdę.